Dzień dobry moi drodzy, witam w niedzielę. Niedzielę pogodną w sumie we Wrocławiu, choć troszeczkę pada deszcz, ale się wody i deszczu nie boimy, chyba że tej zatrutej, o tej za chwilę. Na razie chcę się tylko po prostu przywitać, pozdrawiam serdecznie z Wrocławia. Ja znajduję się w dość wyjątkowym miejscu, za chwilę dowiecie się, co to jest za miejsce. Póki co dołączcie, bo chciałbym opowiedzieć o tym, co wszystkich nas zajmuje w te ostatnie dni, temat katastrofy ekologicznej związany z naszą cudowną, piękną Odrą, nad którą właśnie jesteśmy. Znaczy Odra jest tam dalej, tutaj znajdujemy się, chodźmy może tylko tutaj pod drzewo, bo właśnie znowu zaczęło padać. Ja wprawdzie biegam, ale <clears throat> i to mi nie przeszkadza, ale w tej relacji może to nam przeszkadzać. Chodźmy jeszcze kawałek. O, jak już jesteśmy wszyscy, to dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Raz jeszcze chcę powiedzieć kilka i podać kilka informacji o tym, co nas zajmuje w te ostatnie dni, czyli o tej katastrofie, obrzydliwej katastrofie ekologicznej, z którą mamy do czynienia nad naszą piękną Odrą. No i wprawdzie to wszystko, co się dzieje w Odrze, na Odrze, jest związane z Odrą, jest, mówiąc tak matematycznie, czy powinno być funkcją działania władz państwa polskiego, to jednak my także jako samorząd pewne dodatkowe działania podjęliśmy i chciałbym Wam o tych działaniach po prostu dzisiaj teraz opowiedzieć. Sprawa, za którą odpowiadamy, jest przede wszystkim dostarczanie wody do wrocławskich kranów. I ponieważ w internecie pojawia się bardzo dużo także, znaczy z jednej strony internet jest pewnym, powiedzmy, zbawieniem współczesności, tak? W sposób szybki możemy się komunikować, dowiadywać o różnych rzeczach, ale niestety internet też niesie z sobą pewne ryzyka. Ryzyka podawania nieprawdziwych, fejkowych informacji albo wzbudzania niepotrzebnie dodatkowych wątpliwości tam, gdzie ich nie ma. Dlatego pozwólcie, że ja o tych wątpliwościach także powiem, te wątpliwości także rozwieję. Sprawa pierwsza. Wrocław nie bierze wody z Odry. Wrocław nie bierze wody z Odry, w związku z tym wrocławska kranówka, tak jak to było dotychczas, jest wodą, która nadaje się do spożywania, można ją bez ograniczeń spożywać. Wrocławska kranówka jest po prostu, moi drodzy, bezpieczna, bezpieczna i ufajcie mi, ja nic innego nie piję, tylko kranówkę. Chyba że tak jak dzisiaj, jak biegamy wodę z elektrolitami, ale generalnie co do zasady w domu tylko i wyłącznie piję kranówkę. Czyli woda we wrocławskich kranach była i jest absolutnie bezpieczna. Dlaczego? My bierzemy wodę z Oławy i właśnie ta rzeka, która tutaj jest za mną, my się znajdujemy na terenach wodonośnych. Znajdujemy się na terenach wodonośnych, to są Tereny, na które osoby postronne nie mogą wchodzić. To jest nasza spółka Miejskie Przedsiębiorstwo Wodno-Kanalizacyjne i tutaj są ujęcia wody. To jest Oława, która jest jedną z rzek przepływających przez Wrocław i między innymi z Oławy, ale także z Nysy Kłodzkiej bierzemy, moi drodzy, wodę. Z Nysy Kłodzkiej dzięki zastosowaniu takiego kanału przerzutowego, którym ta woda dostaje się do Wrocławia. Ujęcie wody dla Wrocławia jest w Czechnicach. To jest ta lokalizacja to jest ponad 10 km w górę rzeki Oławy od ujścia Odry. Zaraz za ujęciem Czechnica znajduje się taki jaz walcowy. Odległość od ujścia Odry oraz lokalizacji jazu uniemożliwia, co jest ważne, uniemożliwia cofnięcie się wody z Odry do ujęcia wody dla Wrocławia. Także woda z Oławy, jak i z Nysy jest absolutnie bezpieczna. A cały oczywiście ten system ujęcia wody dla Wrocławia objęty jest takim monitoringiem online'owym, który z kilkudniowym wyprzedzeniem informuje nas o jakości napływającej do Wrocławia wody, na przykład po ulewach deszczowych. Także to nie jest tak, jak niektórzy sobie wyobrażają, prawda, że nie wiem, że my bierzemy wodę, wpuszczamy ją do rurociągu, a następnie mieszkańcy Wrocławia ją używają. Poza tym właśnie, przecież tutaj nieopodal znajduje się zakład produkcji wody, tej wody, która się nadaje później do picia, naszej wrocławskiej kranówki. My bierzemy, ta woda podlega wielu procesom, ponad 10 procesom, w trakcie których jest oczyszczana, badana. 10 tysięcy próbek rocznie jest pobieranych z tych wód, ponad 100 tysięcy różnych analiz. Także ta woda, zresztą nasze przedsiębiorstwo wodno-kanalizacyjne jest jednym z najlepszych w kraju, jednym z najnowocześniejszych. W związku z tym naprawdę możemy być z niego po pierwsze dumni, po drugie możemy być bezpieczni, że wodę, którą to przedsiębiorstwo podaje, jest wodą bezpieczną i zdatną do picia. To jest jakby pierwsza rzecz, którą trzeba sobie wyjaśnić. Zaczyna coraz mocniej we Wrocławiu padać. Akurat w związku z tymi stężeniami, które pojawiły się w Odrze i w kilku innych wrocławskich, w kilku innych polskich rzekach, to akurat, że deszcz pada, jest bardzo, bardzo dobrym zjawiskiem, które pomoże z tą sytuacją sobie poradzić. Także mam nadzieję, że kwestia czystości wody i podawania wody we Wrocławiu jest absolutnie jasna i oczywista. Woda jest zdrowa. Bardzo proszę, nie słuchajmy fałszywych, fejkowych komunikatów. Woda podlega bezpiecznym procesom uzdatniania. I raz jeszcze bierzemy ją z tej oto tutaj za mną płynącej Oławy i Nysy Kłodzkiej. To po pierwsze. Po drugie, fosa. Fosa, tak. We wrocławskiej fosie wykryliśmy, może w tą stronę. We wrocławskiej fosie wykryliśmy pierwsze martwe ryby już na początku tygodnia. Ryby dostały się do fosy najprawdopodobniej z Odry, skąd jest ta woda przepompowywana.
Ponieważ woda w fosie jest zasilana. O, czekajcie, pada, naprawdę mocno pada, ale damy radę. Woda w fosie jest zasilana wodą z Odry, natomiast no, specjalna firma natychmiast na zlecenie naszego zarządu Zieleni Miejskiej, któremu za to bardzo dziękuję, Jackowi Mulowi, dyrektorowi, wszystkim pracownikom, natychmiast zaczęła działać i zaczęła utylizować te śnięte ryby. Było tego prawie 400 kilogramów. W środę, moi drodzy, 10 sierpnia, nasz Wydział Środowiska i Rolnictwa wystąpił do Wojewódzkiego Inspektora Ochrony Środowiska o przeprowadzenie badań wody w fosie. Zarząd Zieleni Miejskiej poinformował także właścicieli wszystkich platform gastronomicznych, które są zamocowane na fosie, o zagrożeniu. No i zamontowaliśmy także specjalne tabliczki, które mają informować i ostrzegać przed tym, co się dzieje, ostrzegać przed tym zagrożeniem. No i na bieżąco, tak jest do dzisiaj, na bieżąco monitorujemy stan naszej fosy. Natomiast w ogrodzie japońskim, ponieważ niektórzy też pytali o ogród japoński. Ogród japoński ma wprawdzie bezpośrednie połączenie z Odrą, ale to bezpośrednie połączenie jest przez nasz ogród zoologiczny. Tam są także specjalne śluzy. Przy tym poziomie wody one nie pracują, w związku z tym woda z Odry nie dostaje się tymi kanałami do ogrodu japońskiego. O tym także warto pamiętać. Po trzecie, nasze Centrum, moi drodzy, Zarządzania Kryzysowego działa non-stop. Ono dba na co dzień o nasze bezpieczeństwo. I w czwartek wystosowaliśmy już prośbę do Polskiego Gospodarstwa Wodnego, polskich wód, o tym, by Wody Polskie poinformowały najemców i zarządców wszystkich obiektów na terenie Wrocławia, wszystkich tych, które znajdują się na plażach miejskich, wszystkich beach barów, o zakazie kontaktu z tą wodą płynącą w związku z ujawnieniem się tych informacji o niebezpieczeństwie, o zagrożeniu. Czyli ta informacja wyszła od nas także niezwłocznie. No i dalej nasze Centrum Zarządzania Kryzysowego działa. Jest zresztą w bezpośrednim kontakcie ze wszystkimi służbami, które monitorują sytuację na Odrze. Jest w bezpośrednim kontakcie z powiatowym inspektorem sanitarnym. Jest także, zaraz, bo to strasznie, <laughs> słuchajcie, leci woda, ja wam poukładałem sobie, żeby o wszystkim wam powiedzieć. Jesteśmy oczywiście w kontakcie z inspekcją sanitarną, jesteśmy także w kontakcie z Wojewódzką Inspekcją Ochrony Środowiska, ze Strażą. Straż Miejska cały czas pracuje, są patrole Straży Miejskiej. Teraz też przebiegając kładką nad Odrą, widziałem, jak zarówno Straż Rybacka, WOPR, jak i Policja monitorują Odrę, choć no, jest duże prawdopodobieństwo, że te wszystkie zanieczyszczenia już oczywiście zgodnie z fizyką wody, powiedzmy, popłynęły dalej. Ja także jestem w kontakcie i z komendantem miejskim policji. Wprawdzie, jak wiecie, byłem na mazurskim urlopie, jak co roku, no ale <laughs> to jest już taka kadencja. Moi współpracownicy się śmieją, że jeszcze tylko w tej kadencji nie spadł meteoryt na nas i nie ma plagi szarańcza. Tak to się wszystko w tej kadencji samorządu pojawiło. Zaczęło się, przypomnę wam, od tragicznego morderstwa naszego przyjaciela Pawła Adamowicza w Gdańsku. Później COVID, wielokrotne wybory, napięcia społeczno-polityczne, wojna w Ukrainie, teraz gigantyczny kryzys i w Polsce, i na świecie. I teraz jakby tego wszystkiego jeszcze było mało, coś, co jest naszą troską, powinno być troską na co dzień, czyli ekologia, to jest dzisiaj zagrożone przez jakąś absurdalną głupotę po prostu ludzi, którzy powinni zostać złapani i ukarani za to wszystko, co się dzieje. I mam nadzieję, że właściwe służby dotrą do tych miejsc, dotrą do tych osób, które się tego, które no jakby spowodowały, że to wszystko ma miejsce przecież w kilku województwach, w kilku województwach. Także ta kadencja jest w ogóle jakąś, no, ja pracuję w samorządzie już 16 lat i czegoś takiego nie widziałem, także nie mam w ostatnich tych kilku latach urlopu, żebym nie był czymś przerywany i nie trzeba było reagować. Na szczęście mam zespół ludzi, współpracowników, także na których można liczyć, wszystkim służbom miejskim, Straży Miejskiej, Zarządowi Zieleni Miejskiej. Dzisiaj także w Parku Szczytnickim znaleźliśmy trochę śniętych ryb. Nie jest to kwestią wody, o tym za chwilę będę mówił, jakości wody, ale wiecie, no, różne rzeczy inne mają miejsce. Ptactwo przenosi przecież ryby, one mogą się od siebie zarażać. Zresztą ryby, te nasze cudowne wodne kręgowce, one są takie najdelikatniejsze. One odczuwają każde zakażenie bardzo, bardzo, bardzo silnie. Ja z tego powodu bardzo żałuję, bo ten piękny, tak różnorodny biosystem, jaki ma miejsce w wodzie, on przecież nie występuje w żadnych innych warunkach. Nawet w najlepszym, najwspanialszym lesie tropikalnym nie ma takiej różnorodności bioekologicznej, jaka ma miejsce w wodzie. Tak, i to się wszystko będzie pewnie odbudowywało latami, ale my to podejmiemy. Nawet jeżeli ktoś to zniszczył, to my będziemy nad tym pracować. Teraz biegnąc spotkałem na rowerze, to są te wrocławskie spotkania, mijał mnie na rowerze podczas treningu rektor Uniwersytetu Przyrodniczego Jarosław Bos. Jeszcze raz, Jarku, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Zatrzymał się, o tym właśnie rozmawialiśmy, o tej potrzebie odbudowy. Już też przygotowujemy wrocławski program, który będzie odpowiedzią na to wszystko, co się chciało. Będziemy chcieli do tego zaprosić partnerów i razem z nimi te działania podejmować. Dobrze, to opowiedziałem Wam o tym, co się dzieje, jeżeli chodzi o O współpracę z różnymi służbami. Dobrze. Jest, to mówiłem. Badania. Jak wiecie, zleciłem w piątek ekstra takie ordynaryjne badania wody w naszych wrocławskich stawach parkowych i zbiornikach wodnych. Wyniki, które niedawno otrzymałem, mówią bardzo jednoznacznie i jasno, że nasza woda i wyniki z naszych ujęć nie wykazują żadnej rtęci. To jest niezwykle ważne. Nie wykazują żadnej rtęci. Czekamy jeszcze na wyniki badań mezytylenu. To wszystko będzie do wtorku. Wówczas Was także w komunikacie prasowym o tym poinformujemy. Te wyniki będą we wtorek. Ponieważ no, wiadomo, w tego typu sytuacji kryzysowej zawsze mnóstwo pytań, mówiłem, mnóstwo fejków się pojawia, mnóstwo ludzi, którzy po prostu boją się tego wszystkiego, boją się tego, co się dzieje. Naszym zadaniem jest wyjaśniać, jest uspokajać. Pytaliście o to, jak wygląda kwestia wody w naszych kąpieliskach, w naszych basenach. Przecież jest pora wakacyjna, letnia, jeździmy na wypoczynek, rekreacja, szczególnie kiedy przychodzi weekend. No to chcę powiedzieć w związku z tymi wszystkimi waszymi pytaniami o jakość wody we wrocławskich basenach oraz kąpieliskach, że wszystkie zarządzane przez naszą spółkę Spartan obiekty pozostają otwarte, a korzystanie z nich jest absolutnie, absolutnie bezpieczne. Są to Morskie Oko, Glinianki, Kłokoczyce, Jeziorowa, Królewiecka, letnia pływalnia Orbita. Miejsca te nie mają żadnego kontaktu oczywiście z Odrą i są usytuowane zresztą powyżej rzeki, są bezpieczne, a poza tym obserwowana jest przez nas flora i fauna tych terenów. No a przede wszystkim kąpieliska są oczywiście pod stałym nadzorem Wojewódzkiej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej. Są też pobierane próbki, są badane, także wszystko, moi drodzy, jest w porządku. Dalej, Straż Miejska. Mówiłem o kontrolach, o patrolach, trochę się deszcz uspokoił, o patrolach Straży Miejskiej. W tym tygodniu łącznie kilkadziesiąt patroli nad Odrą. Kontrole przeprowadzaliśmy między innymi i przeprowadzać będziemy przy Jazie Opatowickim, mostach Warszawskim, Trzebnickim, Chrobrego, Bulwarze Dunikowskiego, Wyspie Słodowej, Rędzińskiej, Janówku. Dziękuję za tą pracę Straży Miejskiej, a Wam w ogóle wszystkim dziękuję za różnego rodzaju sygnały. Każdy sygnał jest przez nas oczywiście pieczołowicie sprawdzany, jak na przykład ten oto sygnał, że firma Parkem, czyli zleceniobiorca naszego Zarządu Zieleni Miejskiej, pobierała wodę z Odry. Przynajmniej tak wynika ze zdjęć, które nadesłał nam jeden z internautów. Jeżeli tak jest, to jest oczywiście sytuacja skandaliczna i już Zarząd Zieleni Miejskiej na moje polecenie, dyrektor Jacek Mul bardzo szybko zareagował.
I prosi o wyjaśnienia w tej sprawie. Jeżeli tak było, będą oczywiście zasądzane kary. Sprawa jest do wyjaśnienia, bo to, co jest ważne w ogóle w tego typu sytuacjach, zanim zaczniemy cokolwiek oceniać, musimy wyjaśnić i musimy dojść, jak rzeczy się mają. To jest niezwykle ważne, czyli nie wydajemy pochopnych ocen, nie wpadamy w panikę, bo ona nie jest nikomu do niczego potrzebna. Nie bazujemy na niesprawdzonych informacjach. Cały czas na portalu wrocław.pl pojawiają się, jeżeli ktoś nie lubi sutryk.pl albo jeżeli ktoś nie lubi oglądać Sutryka, ma do tego przecież prawo, mamy demokrację. Tu we Wrocławiu mamy demokrację. Nie trzeba być na Facebooku prezydenta, nie trzeba go oglądać, nie trzeba patrzeć, co on robi, nie trzeba go słuchać. Jeżeli ktoś nie ma tego ochoty robić, może być na stronie wrocław.pl. Tam jest specjalna zakładka, specjalny serwis, gdzie można się dowiedzieć o tym wszystkim, co się dzieje we Wrocławiu. Także tych wszystkich, którzy mnie nie lubią, a jak wiadomo, ja nie jestem zupa pomidorowa i wszystkim smakować nie będę, nie chcę nawet, nie muszę i tak dalej, ale dla wszystkich na pewno pracuję, bo kocham to miasto i myślę o każdym i myślę o wszystkich i myślę o tym, żeby nam się tutaj po prostu żyło fajnie. To może właśnie te wszystkie informacje znaleźć na stronie wrocław.pl. Dymisje i alerty. W piątek dowiedzieliśmy się, że pan premier Morawiecki zdymisjonował szefa Wód Polskich, pana Przemysława Dacę oraz głównego inspektora ochrony środowiska. Oczywiście od tego wszystkiego woda w Odrze i wielu innych miejscach czystszą nie będzie. Ale jest pewna odpowiedzialność i taka formalno-prawna i polityczna za tego typu działania. Mieszkańcy dostali też alert Rządowego Centrum Bezpieczeństwa, choć na ten alert czekaliśmy za długo, zdecydowanie czekaliśmy za długo, należało dużo szybciej zareagować. Bywa przecież, że takie ostrzeżenia na telefon dostajemy tuż przed samą burzą, prawda? Bo już przywykliśmy do tego, że dostajemy, to nam pozwala jakoś tam lepiej organizować nasz czas, nasze życie. W związku z tym wydaje się, że można było ten alert dostać dużo szybciej, tym bardziej właśnie w kontekście ton martwych ryb wyławianych z Odry. O tym informowali przecież rybacy i straż rybacka dużo, dużo, dużo wcześniej. Ale zostawiam, to jest odpowiedzialność państwa polskiego w tym zakresie, ale zdrowie i życie nas wszystkich. Dlaczego tego my o tym rozmawiamy, dlatego się o te kwestie upominamy i mam nadzieję, że będziemy wyciągać z tej bardzo smutnej lekcji kolejne, kolejne wnioski. Zostawiam temat nagrody i miliona złotych za wskazanie osoby odpowiedzialnej za zanieczyszczenie rzeki Odry. Dla mnie jest jedna rzecz jasna i oczywista, że te rzeczy powinny być jak najszybciej przez właściwe służby wyjaśnione.
Dobrze, moi drodzy, co jeszcze? Tak jest. Poleciłem już na serwis wrocławski wrocław.pl. Dla mnie raz jeszcze najważniejsze jest to, żeby nie było paniki, żeby nie było niepotrzebnej paniki. Te nieczystości już są najprawdopodobniej daleko poza Wrocławiem. Niestety tysiące śniętych, dużych, dorodnych ryb, które stanowiły o tym właśnie pięknym o tej bioróżnorodności naszej rzeki. No my tu we Wrocławiu mamy szczególny sentyment. Mamy szczególny sentyment do Odry. To jest ta nasza najpiękniejsza rzeka we Wrocławiu. Przez Wrocław przepływa wiele rzek, między innymi właśnie ta, z której, tutaj za którą stoimy, a z której bierzemy wodę, Oława. Tak, Oława. Piękna, piękna, piękna rzeka, którą chronimy. Zresztą we Wrocławiu chcemy i będziemy chronić wszystkie rzeki, wszystkie tereny zielone. Spłynęły też do mnie petycje organizacji ekologicznych dużo wcześniej, które są zainteresowane ochroną wielu miejsc właśnie zielonych, ekologicznych we Wrocławiu. W zdecydowanej większości na te postulaty, nad którymi zresztą pracujemy od wielu miesięcy, z którymi się zgadzamy, będziemy chcieli pozytywnie odpowiedzieć, bo zależy nam na tym, żeby w kontekście zmian klimatycznych, w kontekście tego, że nasza planeta jest coraz bardziej zanieczyszczona, zabrudzona, do czego my sami w dużej mierze się dokładamy, należy o tą bioróżnorodność, o ekologię, o czystość dbać. Ale chciałbym raz jeszcze, mówię, uspokoić. Wodę bierzemy z Oławy, oczyszczamy ją. 10 procesów, 10 procesów, dopiero po których ta woda trafia do naszych kranów, jest dostarczana przez najlepsze, jeden z najlepszych przedsiębiorstw w kraju. Pozdrawiam i zarząd, i któremu także dziękuję za bycie jakby w gotowości, za czujność, całą załogę, która na bieżąco 24 godziny dba o nasze bezpieczeństwo. Zresztą robimy cały czas we Wrocławiu. Wrocław jest jednym z najlepiej skanalizowanych, słuchajcie, miast w Polsce. 98% terenów skanalizowanych jest we Wrocławiu w tej części zamieszkałej. Teraz skończymy na Jerzmanowie, Jarnołtowie, Osińcu, robimy w tej chwili na Kłokoczycach. Wybudowaliście, jak informowałem Was o tym, na Długiej, można sobie to zobaczyć, na Długiej wybudowaliśmy 4 gigantyczne zbiorniki retencyjne do retencjonowania właśnie ponad takich wymiarowych wód opadowych, które wpadają do kanalizacji ogólnospławnej, mieszają się ze ściekami i kiedyś były odprowadzane też do Odry, a dzisiaj nie. A dzisiaj one są gromadzone właśnie w tych zbiornikach retencyjnych, 60 tysięcy metrów sześciennych, taka jest ich pojemność. Podejmujemy tego typu działania, choć to są duże wyzwania, także finansowe, bo takie zbiorniki to jest ponad 100 milionów złotych, ale to są rzeczy niezwykle ważne, które tak tutaj dzieją się we Wrocławiu, bo zależy nam na tym, żeby nasze miasto było czyste, ekologiczne, a woda, którą spożywamy, była jak najlepszej jakości. Jest jak najlepszej jakości, można ją spokojnie, spokojnie pić. Moi drodzy, Dla pewności zachowujemy jeszcze ostrożność przez najbliższych kilka dni. Czekamy na kolejne komunikaty przede wszystkim odpowiedzialnych służb państwa polskiego za tą sytuację. Obserwujemy, nie wpadamy w panikę i uważamy, a w ramach takiej zwykłej kontroli społecznej, codziennej, tak, zwracamy sobie uwagę. To nie jest tylko kwestia czystości wody, to jest kwestia tego, w jaki sposób i gdzie składujemy śmieci. To jest kwestia nielegalnych wysypisk, które wam bardzo często pokazuję, które musimy likwidować, bo do nich doprowadzamy. Tak, to jest generalnie kwestia po prostu czystości wobec nas w każdym wymiarze. To jest już nasza wspólna odpowiedzialność. No moi drodzy, to dobrze, także życzę wszystkim dobrego weekendu we Wrocławiu, w spokoju. Przestało padać, także ja będę biegł dalej. Tym, którzy zaczynają wakacje, albo je kończą, albo je przerwali, za chwilę znowu zaczną. Życzę dobrego wypoczynku. My jesteśmy i pilnujemy naszych wrocławskich spraw. Wszystkie służby są postawione w stan najwyższej gotowości. Pragnę Was uspokoić. Każda informacja jest sprawdzana. Nie o wszystkim też od razu informujemy, ponieważ niektóre działania mają charakter taki operacyjny, o nich się nie komunikuje też tak bardzo, bardzo, bardzo wprost, ale wszystko jest pod absolutną kontrolą. Po tej naszej samorządowej stronie. Nie na wszystko mamy wpływ. Tak? Wody nie należą do samorządu, nie należą do miast. Odpowiedzialność za wody, za czystość spoczywa na instytucjach państwa polskiego. Z tego także musimy sobie zdawać sprawę. Ja nawet nie wiem, czy wy wiecie, że nawet wały nadodrzańskie nie należą do miasta. Także mówienie o tym, panie prezydencie, żeby pan tam posprzątał, tak naprawdę to jest odpowiedzialność zupełnie innej instytucji państwa polskiego. Na marginesie, by the way, szkoda, że tak jest, bo to wszystko powinno być kompetencją miasta. Wtedy by te rzeczy lepiej zsynchronizowane zapewne chodziły. Moi drodzy, póki co pilnujemy naszych wrocławskich rzek, z których kranówka naprawdę smakuje najlepiej. Zachęcam Was do obserwowania wszystkich komunikatów, które się na bieżąco pojawiają na stronie wrocław.pl, sutryk.pl. No a dla tych wszystkich sadomacho zawsze tutaj, że tak powiem, na Facebooku prezydenta także pełen komplet informacji. Moi drodzy, no to ja biegnę dalej to niedzielne przedpołudnie, popołudnie, bo zaraz popołudnie we Wrocławiu też właśnie chciałem w taki oto sposób z wami spędzić, aby powiedzieć wam, opowiedzieć wam o tym, co się dzieje, zapewnić, że wszystko po naszej stronie jest pod kontrolą. Także trzymajcie się, moi drodzy, wszystkiego, wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Dobrej niedzieli.